Oto ja, poślij mnie, oto ja, poślij mnie, oto ja, poślij mnie, oto ja, poślij mnie. O Duchu Święty, który zstępujesz na ziemię, ogarnij nas swą mocą i miłością. Duchu Święty, który zstępujesz na ziemię, ogarnij nas swą mocą i miłością. Zdolnij nas do przyjęcia Pana Jezusa Chrystusa.
Zakończyła się msza święta w świątyni w Łękawie w trzecim dniu wspólnego pielgrzymowania 94. pieszej pielgrzymki na Jasną Górę. Jest z nami pan Rafał, który w czasie pielgrzymowania, już po raz 28 pielgrzymując na Jasną Górę, gra na gitarze w grupie trzeciej. To szczególna posługa. Co ona panu daje?
No, dzielę się, staram się przynajmniej dzielić jakimś swoim talentem, no nie wiem, jakąś taką umiejętnością. No mam nadzieję, że to nie jest <laughs> coś, co innym sprawia przykrość, tylko pomaga iść, bo no, staram się, no wiadomo, przy śpiewie jest tak, że pomaga to właśnie tak troszeczkę zapomnieć o trudach pielgrzymowania, jakichś pęcherzach, jakichś bólach mięśni. No i przez ten wspólny śpiew jakoś tak raźniej po prostu idzie się na Jasną Górę.
Kto śpiewa, dwa razy się modli. Kto gra, to?
Podobno jest tak, że kto fałszuje, to 4 razy się modli. No więc jak mi się uda zafałszować na gitarze, to może 6 razy na przykład. No nie wiem, jaka ilość tutaj decyduje o tym, o jakości modlitwy. Na pewno jest tak, że najważniejsze jest, żeby śpiewać z własnego serca. Żeby to nie był taki śpiew po prostu, że no, a podoba mi się melodia, to sobie też pośpiewam. Tylko żeby to wypływało z serca i tak bardzo często jest po prostu, że moja posługa to jest taka, że ja po prostu podegram ludziom, a najważniejsze jest to, że oni się włączają, że oni śpiewają. To jest coś, co mogą ofiarować również Panu Bogu.
To już 20 któryś raz pielgrzymuje pan do Matki Bożej. Co ta pielgrzymka panu daje?
Zawsze daje siły na kolejny rok. Może jest właśnie dlatego tak, że pielgrzymuję co roku, bo ona na następny, na kolejny rok daje mi jakąś siłę na to, żeby następny rok właśnie był jakiś dobry. No staram się zawsze jakąś intencję zanieść, tak? Czasem jedną, czasem więcej. Niektórzy proszą też o to, żeby jakieś ich intencje zanieść na Jasną Górę, no więc też staram się też te intencje jakoś Panu Bogu, no Matce Bożej głównie, tak, bo do niej idziemy, przekazać.
Panie Rafale, życzymy dużo sił w nogach, ale także dużo sił w palcach, żeby grać i dobrego głosu, żeby nie zabrakło go na drodze. Dziś trzeci dzień, jutro czwarty, ostatni. Dzisiaj przed pielgrzymami 35 km. Spać będą w Brzeźnicy, starej i nowej i po nocy już jutro wejdą przed oblicze Matki Bożej, Królowej Polski, do której pielgrzymują.
My, którzy wszystko liczymy, Ciebie mamy za darmo. Dajesz nam siebie w całości. I jesteś taki rozrzutny. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada. Nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca Ciebie zapowiada. Nie pozwól nam przespać poranka.
Jak się pielgrzymuje?
No jak każdemu ciężko, nie jesteśmy robotami, jesteśmy ludźmi, mamy ograniczone siły, z każdym krokiem coraz trudniej. Ale myślę, że ponieważ z każdym krokiem jest coraz trudniej, ale nasza motywacja wzrasta z tego względu, że bliżej jesteśmy Jasnej Góry i to pociesza fakt, że połowa za nami, a z każdym krokiem bliżej celu jesteśmy.
I radość ogromną w sercu mam. Tej radości chcę śpiewać i klaskać dziś w dłonie swe, więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą. Więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą.
Pozdrawiamy nasze katolickie media.
Spotkał mnie dziś Pan i radość ogromną w sercu mam.
Szczęść Boże!
Z tej radości chcę śpiewać i klaskać w dłonie swe, więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas ręką swą.
Wyprzedzamy wózeczek troszeczkę. Tyły wyprzedzają wózeczek.
Więc
O, kurowice, chodźcie do nas.
Wśród wielu posług jest i ta szczególna w czasie pielgrzymki, a mianowicie posługa ruchu. Skąd taki pomysł, aby brać udział właśnie w takiej posłudze na pielgrzymce?
Podczas pielgrzymki chciałabym też pomóc jakoś tym ludziom, dbać o ich bezpieczeństwo, żeby nie iść tylko dla siebie, ale też dla innych. I uważam, no, że to jest taka posługa też jak gdyby w tej pielgrzymce, bo to jest taki czas dla nas, ale też trzeba się przejmować drugim człowiekiem i jego bezpieczeństwem.
Co daje ci ta pielgrzymka?
Zakwasy na razie, trochę odcisków. No, a poza tym dobrze mi się idzie.
Jakie intencje towarzyszą tobie w tej drodze?
Mam ich kilka, nie bardzo chcę się nimi dzielić, ale są na karteczce zapisane wszystkie w plecaku, który aktualnie jedzie samochodem.
Co powiesz Maryi tam na Jasnej Górze?
Dziękuję. I te wszystkie intencje, które są zapisane.
Dlaczego idziesz na pielgrzymkę?
No, miałam takie postanowienie w tym roku, mam ważną intencję.
I jak się idzie na tej pielgrzymce w tym roku?
A bardzo dobrze, trochę nogi bolą, ale daję radę.
Czy są już jakieś odciski?
Tak, są dwa.
Ale pomimo tego idziemy.
Idziemy, nie poddajemy się, idziemy.
Co powiesz Maryi, jak staniesz tam jutro przed jej cudownym obrazem?
Że dziękuję, że dała mi taką siłę i że dałam radę dojść.
Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tylekroć bądź pochwalą Jezu miłości.